Czy nasza broń gotowa?
Już niedługo. Oto raport z przygotowań.
Ja nie chcę raportów. Ja chcę efektów! Ostateczny niszczyciel planet ma szybko zacząć działać! Jasne!
Ale czy ONP wraz z prototypem nie zniszczy Ziemi?
Twoja zdolność kojarzenia faktów zaczyna cię zawodzić. Przecież to jasne! Chcę zniszczyć wszystko! Jak nie mogę mieć prototypu, to go zniszczę. A razem z nim pewnego prymitywnego ziemianina z małpim mózgiem!
W porządku, jest żarełko, batonik, kaseta przewinięta, a przed nami milenijny mecz! Same największe gwiazdy wrestlingu.
Ta, chyba powinnam zobaczyć, co was w tym wrestlingu tak fascynuje.
Chcesz? Chrupki z bekonem. Wierz mi, spodoba ci się! Czegoś takiego nie widziałaś!
Śmiem w to wątpić, Knup, ale może przynajmniej odkryję jakąś logikę w twojej technice walki.
Logika? <laughs> Technika?
Walki mistrzów. Najważniejszy mecz roku.
Nie. Nie! Nie!
Ej, może kabel wypadł.
Chyba wiem, co się stało. Talerz ma za mało mocy. Doładuję go zdziebko.
Na pewno wiesz, co robisz? Bo to jednak telewizja.
Ej, spokojnie. To tylko jeden mały kop. Nie zaszkodzi. Co się... No, to chyba styknie.
Oto twoja dziś misja, ruszaj w kosmos zwalczać zło. Ten wielki robot wesprze cię i potężna jego moc. To jest robot gigant, ten twój robot gigant. Patrz tam, robot gigant, wstań, walcz, robot gigant.
Megas XLR. Telewizja na pożarcie.
Tylko na tyle cię stać?
Nieźle, nieźle.
Nieźle? Nie świruj, wygrałem. Lepszy fotel jest mój.
Nie zadowoli was remis?
Nie, zero remisów. Zwycięstwo i tak będzie moje, he?
Hej, Knup, to ci rozsadzi żołądek.
Ta, już. Ściemniasz, młody. Masz do czynienia z mistrzem.
Nic nie ściemniam. Kuzyn kumpla mało się od tego nie przekręcił.
Ej, nie wolicie sprawdzić, czy telewizja działa?
To niemożliwe. Co do czorta? Akurat teraz? Zaraz się zaczyna.
Powinieneś trenować, żeby doskonalić się w pilotażu, a nie oglądać głupi sport.
Ale ja stale trenuję. Przez to jestem taki dobry. Telewizja.
Nic z tego, stary.
Knub, wyluzuj. To tylko telewizja. Da się bez niej żyć.
Nie, nie, za nic do tego nie dopuszczę. Zrobiłem wszystko, co można i nic.
Może satelita się skiepścił.
Satelita? To na bank satelita. Czemu wcześniej na to nie wpadłem?
Co konkretnie zamierzasz zrobić, kiedy go znajdziemy?
Naprawić, bo co?
Naprawić? Tak jak twoją antenę.
Knup, będzie ci potrzebny lepszy plan.
A to niby co znowu?
Przedziwne. Według komputera to coś pochłania satelitarne fale radiowe i telewizyjne.
Znaczy, zżera sygnał?
To coś żywi się filmami?
No, w pewnym sensie tak.
Rany Julek, to normalnie najgorszy koszmar, jaki widziałem w życiu. To najzwyklejszy szczyt chamstwa!
Skąd oni się biorą?
Tam za księżycem coś jest. Knup, nie rób nic głupiego, zanim nie dowiemy się, co to jest.
Nie cykaj, Kiwa! To nie było trudne.
Ta, zwykle robimy większy dym, jak chcemy się z kimś rozprawić.
Obawiam się, że mamy większy problem.
O, tego to się nikt nie spodziewał.
To pewnie ten stwór pochłania sygnały z satelity. Ściąga fale telewizyjne.
A co jego tu ściągnęło?
No wiesz, to mógł być jakiś wybuch, albo deszcz elektryczny, albo coś. <laughs>
Tak, i założę się, że twoje eksperymenty z anteną na pewno nie miały z tym nic wspólnego.
No, walczyłem już z większymi pokrakami.
Nie zalewaj! Przecież to planeta!
Luzik, Jamie, damy radę. Jesteśmy z Jersey.
Pociski. Więcej pocisków.
Czy ktoś ma jakiś plan?
Wracajmy i poczekajmy, aż to coś sobie pójdzie.
Sprawdzę, może ma jakiś słaby punkt.
Ja nie mam cykora.
Brawo, ale dla odmiany zróbmy coś z sensem.
To jazda, rusz mózgownicą.
Ja? Mówiłem, jedźmy do domu i czekajmy.
Za późno! Aaaa!
A!
To wszystko na nic.
Dobra, a co ty proponujesz? Złapała nas!
Knup, włącz tylne wyrzutnie!
Guzik!
Chce nas wciągnąć!
Za nic!
Więc taki będzie nasz koniec? Zawsze myślałem, że polegnę walcząc z cyborgami lub kosmitami. W każdym razie nie tak.
A teraz 24-godzinny maraton na żywo. Coś, co lubicie najbardziej. Reportaż z życia wzięte.
Knup, ten kwas rozpuści nas w sekundę. Włącz silniki!
Tak, zaraz. Gdzie one są?
Szukaj dalej.
Nie! Bardzo przepraszam.
No, jeśli nie wpadniemy do kwasu, to może z tego wyjdziemy.
Ale co teraz?
Musimy obmyślić jakiś plan, zanim przystąpimy do akcji.
Znaczy, czekamy.
Dla mnie bomba! Rany, chyba powinienem przerobić deskę rozdzielczą.
Uwaga! Gluty giganty!
Nic nam nie zrobią. O, kurczę, zżerają mi robota! Tu, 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 tu.
Ej, a ty dokąd?
Jakoś trzeba się stąd wyrwać.
Jedno z głowy.
Co to?
Sygnały z naszego satelity. Zdaje się, że wciąż nadaje.
Ten od kablówki? Gdzie?
Sygnały dochodzą z tamtej strony.
Ekstra. Fajnie, że znalazłeś satelitę i w ogóle, ale ciągle tkwimy w planecie potworze pełnej tych zabójczych glutów! Czy może być coś gorszego?
Tak. O ile się nie mylę, planeta zmierza w kierunku największego źródła fal radiowo-telewizyjnych. Ziemi.
No, skoro jedynym sposobem, żeby się dowiedzieć, kto będzie mistrzem milenijnego meczu, jest pokonanie planety, niech będzie.
A przy okazji nie można by ocalić Ziemię.
Racja, to też.
Rozejrzyjcie się. Wygląda na to, że ten potwór wędruje po kosmosie i pożera wszystko, co emituje fale. Musimy się stąd wydostać. Nie rób tego!
Tysiące ludzi na Ziemi czeka na milenijny mecz mistrzów.
Ale Knup to nas zmiażdży.
Nie, grunt to się wstrzelić.
Wiesz, co robisz?
To coś jak poziom 12 podziemnych łowców.
Knup przeszedł ten poziom w 2 minuty. Rekord kraju.
Rekord świata. Wielkie dzięki.
Nie ma za co. Musi się tylko skoncentrować. Ej, to znowu te gluty! Aaaa!
Już coraz bliżej. No dobra, w tamtej grze było ciupinkę inaczej. Rany, kroi się jakaś większejsza zadyma. Gdzie my jesteśmy?
To coś je prawie tyle, co ty, Knup.
Mowa. Nie. Nie.
Widzicie to?
Nie. Nie. Też nie.
Patrzcie tam.
Jest!
To co będzie teraz?
Robimy wypad, słoneczka.
Jak?
Jak?
No, jakoś.
Kiwa, co ty radzisz?
No, może lećmy za wrakami do jego paszczy?
Na pewno wiesz, co robić, Knup?
Ej, ciągle żyjemy, no nie? A te znowu? To by było na tyle.
Knup to w dalszym ciągu leci w kierunku Ziemi. Za parę minut rozpocznie dzieło zniszczenia naszej planety.
Nie! Mam już tego dość! Ten potwór chce zniszczyć mój dom. Wyżarł mi lakier ohydnym kwasiorem i nie obejrzę meczu! Wyzywam tego telewizjożercę na pojedynek! Brak pomysłów. A wy jak tam?
Jak do licha ciężkiego powstrzymać kosmiczną bestię wielkości planety?
Ej, a gdyby tak się przejadła? Mnie to załatwia.
Wcale, że nie.
No, wiesz, normalni ludzie chorują, kiedy zjedzą za dużo.
Już wiem.
Co?
Ona pożera fale telewizyjne. W tym jest szansa.
Możesz jaśniej?
Skonfiguruję elektromagnetyczną torpedę Megasa. Potężny elektrowstrząs powinien zniszczyć potwora.
Pięknie!
Chyba się udało. Wystrzelić torpedę LM.
I to ma być ta torpeda?
Ale o co idzie?
No, o nic.
Knup?
Knup?
Coraz
Bliżej!
Knup, coś ty zrobił!
A niby skąd miałem wiedzieć, co to jest torpeda LM? Była trochę mało używana, no to ją wykorzystałem.
Wykorzystałeś? Do czego? Automat do lodu?
Sprawdziła się jako lodówka. Trzymałem w niej ciacha, lody, sery, kole, chipsy, nawet oranżadę w proszku.
Co? Chcesz powiedzieć, że wystrzeliłeś oranżadę w proszku z kolą prosto w brzuch tego potwora?
No weź, grunt to w dechę pomysł, nie?
Ale to będzie odlot.
Knup, uciekajmy stąd. Już!
Się robi!
Nie! Chcę to zobaczyć.
Nie przeżyjemy tego!
Panie, niszczyciel planet gotowy.
No to jazda, szykować się do ataku!
Ognia!
Panie?
Co? Co to było?
Panie, awaria wszystkich systemów. Ostateczny niszczyciel planet został zniszczony.
Dowodzę najsilniejszą armią wszechświata, a ten tłusty małopolut ciągle wchodzi mi w drogę. Jak? Jak on to robi?
A? Nic nie jarzę. Zrobiłem już wszystko. Sprawdziłem kable, antenę też. Satelita w końcu wrócił na orbitę. Czemu to pudło nie działa?
Knup! Knup! Synku!
Tak, mamo! Jestem w piwnicy!
Zapłaciłeś za kablówkę, jak prosiłam?
Rachunek za kablówkę.
To ja zaraz wracam. Skoczę zapłacić rachunek.
Nie, to nie do wiary.
Na pewno chcesz teraz wyjść, Knup? Pogoda, że psa byś nie wypuścił.
Ty się zajmij popcornem, no i może czymś do picia, a ja wracam w trymiga.
Ej, skołuj trochę oranżady w proszku.
Już za chwilę w Cartoon Network mroczne przygody Billy'ego i Mandy, a potem kryptonim Klan na drzewie.